Tak jak widać na klawiszach jest 2 euro, 1 euro, 50 centów, 20 centów, 10 centów, 5 centów. Jeśli chcemy, aby tylko była jedna moneta 2 euro, wyduszamy dwójeczkę i monetka ładnie nam spada, wykula się, a pasażer resztę sobie właśnie przez to okienko w taki sposób pobiera. Jeśli chcemy, wiadomo, że adekwatne to jest 8 euro, to naduszamy ósemeczkę i spadną, wyjadą nam, przynajmniej powinny, cztery dwójeczki. O. I tak w kółko, tak samo z nominałem 1 euro. Naduszamy, wyjeżdża 1 euro, naduszamy czwóreczkę, spadną cztery monety o nominale po 1 euro. A jak klient kładzie pieniążki tutaj na tą tacę, ja mu drukuję bilet, no to wrzucam. No, śmieszne to, ale bardzo przydatne, bardzo zabawne i na pewno taka zabawa tymi monetami w naduszanie, zbieranie podobałaby się małym dzieciom.